O cię! Dawaj go!
I let it in my eyes like an exotic trip. The radio playing songs that I have never heard. I don't know what to say. On and on the world goes la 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 la. It goes around the world just la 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 la. It's all around the world just la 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 la. And everybody's singing la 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 la. And our bells are ringing.
Witam wszystkich, jesteśmy dzisiaj na łowisku Chwałowice, na pierwszej zasiadce karpiowej. Mamy już wędki zarzucone. Wpadajcie na naszego Instagrama, Facebooka, zasubskrybujcie kanał, bo to mega motywuje. Zostawiajcie komentarze, bo czytamy wszystkie komentarze i parę rzeczy do nas napisaliście takich, które wzięliśmy sobie głęboko do serca. Pamiętajcie o tym, że my nie jesteśmy profesjonalnymi karpiarzami. Ja karpiostwem zajmuję się od maja, kolegę wciągnąłem Dominika dopiero od czerwca. Także nie traktujcie tego kanału jako poradnik. To jest bardziej luźna relacja z naszych wyjazdów. Na razie próbujemy na komercji, żeby się nauczyć właśnie. I zwróciliśmy uwagę na wasze komentarze. Zakupiliśmy już kołyskę, doedukowaliśmy się już trochę, jak należy postępować z rybami, jakie są rodzaje ryb, także bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, te przychylne i w mojej ocenie mniej przychylne. Był też komentarz o hangerach i swingerach. Na razie mamy jeszcze ping-pongi cały czas. Jest to w planach, na razie po prostu nie było na to funduszy z racji tego wyjazdu, ale na pewno w niedługim czasie się pojawią. Jak widać zresztą jeszcze nie ma profesjonalnego sprzętu, cały czas jesteśmy w trakcie dokupywania i kompletowania tego sprzętu. W każdym razie zaczynamy naszą zasiadkę i co? Widzimy się w dalszej części. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali ten wstęp i życzę miłego oglądania. Trzymajcie się. Duże? Wysoko. Duże.
No, o nie. Stoi, stoi.
Dobra, nie dobra.
Nie duży, ale coś jest.
Powoli, powoli, spokojnie. Co myślisz, karp?
Może być.
A tak jesteś w stanie określić może wagę, czy...
Piątka może mieć.
Mówisz?
No, ciężki. To nie ciężki, czuć wagę. Ale silny się pcha.
Nie pozwól mu. Delikatnie, ale stanowczo. Tak spokojnie musisz, daj mu trochę. Jak odjeżdża, to nie trzymaj go na siłę. Nie przytrzymuj żyłki tylko.
Chyba nie jest. Głęboko, głęboko, a tu?
Poczekaj, jak zobaczę, to spokojnie.
Nie zobaczysz, wiesz.
Jest już głęboko. O panie!
O, mówię, głęboko, głęboko, bo tego ma. Prawie jest.
Nie ściągnę wędkę stamtąd. No ale wiesz, jak głęboko mówisz, to będziesz go widział, nie? Tylko
Ja wiem, ale no, patrzę przy brzeg.
nie luzuj, luzujesz mi. Nie tak mocno. Spokojnie, spokojnie, bo to za bardzo siłowo. Nie można siłowo rozciągnąć. Tak? Obiecuję, że jak będę miał taką, to ci dam.
Odjeżdża.
Dobra?
Panie walczy.
Dawaj. Tak. Jest blisko tu. O, to chyba amur. O Jezu, jakie wiry robi. Ale wiry robi. Masakra. Dobra, dobra, dobra. Karpik. O cię! Dawaj go! To on ma ponad siódemkę. Tak na moje oko. Wstępnie to zobacz. Dawaj go powoli. Powoli. Nie będę go gonił. Jest.
Ładny.
Dobra.
Połyska od razu.
Weź mi w ogóle telefon, nie
Dobrze, dobrze. Najpierw trzeba ją polać wodą. Leć po kamerę. O Jezus Maria. O Jezus Maria. Ale bydlak.
kamera weź mi wodę.
Bierz wodę szybko, tak, żeby go... Nie popełniamy już tego błędu, proszę Państwa, co ostatnio. Od razu jest mata, proszę bardzo. Jest. Polej mi go wodą. Ja go wypnę, dobra? Polej mi ręce wodą. Tu aż, tu. Dobra, i teraz rybę całą polej. O właśnie, dobra. Ja teraz go wypnę. Podałbyś mi ten haczyk? Wypinacz?
Tak.
A czekaj, wypiął się, dobra.
Ale chwal. Dobra.
Dobra.
Szybko na wagi?
Nie, jeszcze nie. Najpierw trzeba go wyjąć z tego, z podbieraka.
Nie wyjmiesz go.
Wyjmę.
To ja ci szybko zabiorę podbierak.
No. Więcej wody. Ale bydlak, proszę Państwa. Trzeba trzymać rybę cały czas, z tego co się dowiedziałem, nie mamy tej osłony przeciw wypadnięciu ryby. Właśnie. I teraz się mu nic nie dzieje. Spokojnie, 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 spokojnie. Delikatnie, delikatnie polewaj. O właśnie, delikatnie. Dobra. Świeża woda jest napełniona. Zdjęcie?
Waga.
Waga, dobra.
Jestem bardziej waga.
Płyn do dezynfekcji bym poprosił.
To zaraz, waga.
Dobra. Masz wodę przygotowaną?
Tak.
Do worka też trzeba wlać wodę, żeby tego śluzu im nie zdzierać.
To zaraz.
Powoli.
Dawaj wagę.
Nie mamy jeszcze statywu, ale... Weźmiesz kamerę?
Tak. Trzymasz?
Trzymam. Tylko tak pilnuję, żeby się nie ten... Polej go wodą jeszcze tylko jak możesz.
Już sekundkę.
Mamy wagę? Dobra, polej wodą, polej wodą.
No nie, musisz go troszeczkę podnieść, nie?
Dobra.
Świetnie.
Jedziemy.
Podnieś go trochę.
Jest podniesiony.
No tak, 10, 8.
O kurczę.
Kładź go, kładź go.
Dobra, kładziemy go. Poprosiłbym jeszcze wody.
Dobra.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No teraz. Poczekaj, powoli. Poczekaj, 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 poczekaj.
No uspokoi się.
Się uspokoić trochę, no. Nie, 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 nie na pyskach mu. O, bardziej tu. Dobra.
Dobra, ja bym cię prosił, już podejdę tam.
Dobra, i musisz ją trzymać cały czas, żeby ci nie wyskoczyła. Trzymaj.
Więc będę miał na...
Trzymaj. Schowaj telefon i trzymaj.
Daję trochę. Będę bardzo.
A ręce masz mokre?
Tak.
Na pewno? Od łokci?
Od łokci to może nie.
Daj, daj, daj ręce, daj ręce delikatnie.
Dobra. Dobra, rybę, bo zaraz nam tu zdechnie, a nie chcemy tego, nie?
Nie, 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 nie można uszkodzić ryby. Dobra. Mamy.
This is what I live for. This is what I
Teraz nie odkładaj jej. Od razu do worka i ją wypuszczamy.
Jakiego worka?
Do ważenia. Jak ją wypuścisz?
Tym pod braku.
Nie. Połamię. Powoli, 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 delikatnie.
Ja delikatnie powoli, jest ciężka.
Dobra.
Dezynfekcja?
Ja tak, dezynfekuję jeszcze.
Już spokojnie, już.
Już, już, czekaj.
Dobra, już.
Dezynfekuj. Z lewej była wbita tu, o właśnie. Dobra. O Jezu, ciężko ją nawet podnieść.
Tak, to prawda. Troszkę mi było ciężko ją holować.
Jeszcze brakuje mi doświadczenia.
Siedzi?
No.
Nie?
Tak. Na pewno nie taki jak twoje. Ale powoli, spokojnie, żeby nie siłowo.
Nie wiem, co jaka baba wstawiasz.
3 kilo 4, tak.
Nie z tym by raczej nie, ten. Ciężko nie szedł.
Buduję. A ty nie możesz.
Polować, kurczę.
Więcej niż 5 mi się wydaje. Tak na oko.
Co?
Na oko więcej niż 5. Powiem ci.
Około 7. Tak nie, ale on tak nie szedł jakby, wiesz, daleko.
No. No nie musiał.
No wodę jakąś poprosimy. Dobra. Jest, piękna akcja.
Podnieś delikatnie ją.
Powoli.
Czekaj, czekaj.
Poczekaj, malutki, poczekaj, poczekaj. Dobra.
Dobra, zabrałem ci hak, wszystko.
Tu połóż na dół, no. Dobra, przytrzymaj ją tak, żeby nie wyskoczyła w razie czego.
Mhm.
Dobra.
Ręce sobie umyj.
Jestem, jestem, jestem. Dobra, możesz. Włóczanka jest w torbie, tej niebieskiej. Tu, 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 delikatnie. I przynieś od razu wodę do polewki, co?
Ja ci pomogę z wagą, spokojnie.
Worek polej.
A. Tak.
Tak sowicie, po jednej ścianie, po drugiej ścianie. O, tak bez żałowania, dobra?
Dobra.
Przytrzymasz delikatnie? Ja go delikatnie włożę.
Oczywiście. Znaczy ja go tak zrobię, nie? Że...
O, no. Delikatnie, delikatnie, delikatnie. No, żeby jak najmniej czasu mu poświęcić, nie? Żeby, znaczy najmniej czasu, no żeby jak najmniej był. Spokojnie, spokojnie.
Ja ci go zapnę, przytrzymaj sobie spokojnie.
Dobra, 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 dobra. Mamy 0? Ile ma?
Już ci mówię? O, się jednak nie przeliczyłem strasznie.
4,5, no 4 kg.
4,30.
Ale to zupełnie inaczej wygląda niż...
No.
Dobra, poprosilibyśmy jeszcze tylko środek do dezynfekcji. Ja go zdezynfekuję tu w torbie.
Tak, 4,30. No.
Ja go tu w torbie. Dobra, dawaj wodę, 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 wodę.
Ja jednak myślałem, że miał więcej. Po samym...
Woda, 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 szybko. Wodę delikatnie, o właśnie, delikatnie. Woda, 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 tu na skrzela. Śmiało, śmiało, śmiało. Dobra.
Masz jeszcze dezynfekcję?
Dezynfekcja szybka, tak?
I możemy go wypuszczać. W tej torbie chyba go najlepiej wypuścić, nie?
Tak, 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 ja go tylko w tej torbie.
Zamiast podbieraku.
Dobra.
Woda aż się wylewa, nie oszczędzamy.
Nie, nie.
Musi ryba mieć wodę.
Trzeba dbać o rybę tutaj.
Nie zabij się jeszcze.
Dobrze, dobrze, postaram się. Ale gorąca woda, o kurczę.
Już popatrz.
Delikatniej nie umiem.
No nie jest takiego małego.
Małe, bo dwie małe przynajmniej. Patrz.
Jak to podebrać?
Nie, jest karpik.
No nie to nie sztywny kołowrotek. Delikatnie. Z lewej, z prawej, jak chciałem to podebrać.
W lewej. Ja już mam to podebrać. Nie wyjaj.
Jeden ruch, Dominik. No. O to chodzi.
Możemy go też, czy nie?
Co?
Ważymy go?
Co?
Ważymy go?
Jest sens?
Właśnie nie wiem. Widać.
4,5, no.
No tak, twój.
Dobra, wypuszczasz?
Tak, tak. I już.